<clears throat> No. Cześć. Jeszcze nie, jeszcze mikrofon nie jest dobrze poprawiony. O, teraz. To zacznijmy od nowa. Cześć. Z tej strony ELZ i zapraszam na kolejny odcinek serii Stalkera. I jeżeli przy Stalkerach jesteśmy w mowie, to mamy jakiś quest, z tego co pamiętam. Tak, ten quest polega na tym, że musimy umieścić trzy różne te pierdoły, zwane detektorami, które tylko i wyłącznie co robią?
Siema.
Co robią? Ja wam zaraz... Ja to nie konsola, ja wam zaraz pokażę, co robią. Co robią? Zajmują miejsce w EQ, po 2 kilo sztuka, 6 kilo psu. Nie powiem gdzie. O, ale przypomniało mi się, że w międzyczasie i tak musimy tam iść. Tu jest pociąg. I w tym pociągu jest taka sprawa, że tam są, oprócz tego, że są psy i nie wiem, gdzie one są, to w tym pociągu jest też jeszcze coś innego. Mianowicie zobaczycie co. Większość osób pewno już wie, albo przynajmniej się domyśla. Ja sobie zapiszę. Te śmieszne anomalie się robią. O, przeniknąłem, tego się nie spodziewałem. W tym pociągu... O, tam są, kurde, tam się strzelają, a ja sobie tu chodzę na chillku. Może im pomogę, co? No, też nie lubię tych psów. No, pomogłem, żeby nie było. Okej. I wchodzę do pociągu. <laughs> What the fuck? Co jest? <gasps> Ale to epicko wygląda, nie? Dobra, biegniemy, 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 biegniemy. Ło. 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 <laughs> Prawie mnie dorwało. Jesteśmy tu po narzędzia, tak. Tylko jeszcze nie wiem, jakie to są. Podstawowe narzędzia dla azota. Dobra. A skoro już jesteśmy po tym mikroquestie, to lecimy już zrobić taki główny. Główny dla naukowców. Okej. Tu gdzieś są zombie albo stalkerzy, bo... Stalkerzy, okej. Dobrze, stalkerzy, dobrze, dobrze, dobrze. Bandyci, no dobra, no to prawie stalkerzy. Tu może być jakiś fajny artefakt.
Zacznij gadać, koleś.
Jest artefakt i jeszcze musimy tam postawić detektor. No i dzisiaj te wyładowania, no i możemy w nie wejść. A jak wejdziemy, to się w sumie nic nie stanie, ja tylko że eksploduje coś. A ja bym chciał artefakt. O, jest. O, strzeliło drugi, trzeci, czwarty. Damn, nie wiedziałem, że to jest takie... Nie wiedziałem, że to jest takie... Nie wiedziałem, że to jest takie silne. Hello. Fuck.
Okej. O! O! Co się w ogóle stało? What the fuck? Nie wiedziałem, że to jest takie silne. Ale dobrze, bo umieściliśmy skaner. Ten skaner miał coś pokazywać, ale nie pokazuje, no to spoko. Dobra. Na pewno ten w ogóle co za artefakt wzięliśmy w ogóle? Blask księżyca. Ochrona psioniczna, ale promieniowanie. Jest taki artefakt, co zmniejsza mi promieniowanie. Wtedy mógłbym sobie na przykład ustawić maksymalny udźwig i na przykład ten, co mi zmniejsza promieniowanie. To byłoby coś fajnego. Dobra, mniejsza z tym. Teraz idziemy zrobić kolejny podpunkt, czyli postawić skaner w tym miejscu. Dobra. Dobrze jestem nakierowany? Dobrze. Idziemy postawić. Znowu stalkerzy, ewentualnie zombie. Stalkerzy. No, bandyci, mam nadzieję, że nie są na mnie obrażeni za to, że zniszczyłem im cały posterunek. <laughs> No to byłoby ciekawe dość. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Tak, te podróże. Dobra, wyłączę sobie latarkę. W sumie tak się zastanawiałem, czy jakby spotkać bandytów, to po prostu nie otworzyć do nich ognia. <laughs> Tak po prostu, bo są bandytami, nie? To byłoby całkiem ciekawe. Kolejna anomalia. Tu jest. Ło, jakaś fajna dziura. Kozacko, muszę tam na środku postawić, tak? To może sobie zeskoczę. Ło, tu są nawet dwa artefakty. Dobra, zapisałem? Zapisałem. Chyba. Jesus, te artefakty się przemieszczają. O! Mam już jeden. O! To jest zła anomalia. Okej, trzeba ominąć. Jest. O, tu jest jeszcze artefakt. Okej. Co, dzieje się coś? O. Nic, dobra. O, uciekamy, uciekamy, bo się zaraz ugotujemy. O, ugotujemy się na śmierć. Dobra. Teraz musimy stąd wyjść z powrotem do góry. Hopsa. Hops. Jest, udało się. Dobra, quick save i do przodu. Tak, tak, tak. Mam tutaj ulepszone w tym... O kurczę, to nie ten guzik. Mam tu ulepszone w nim regenerację chyba, nie? Odzyskiwanie energii plus 2. Co powiem wam, no jakby było na przykład plus 4, plus 6, to można byłoby chyba biegać w nieskończoność. Ja się może z tym w nieskończoność przesadziłem. Ale jest to możliwe. Biegać tak ciągle. No się nie ciągle, ale bardzo, bardzo często. Co tu mamy? Właśnie mamy zjawisko walki dzika z psami. Szczerze nie trawię psów.
Ło, ale wyrąbało psa gdzieś. Strasznie ich nie lubię. <laughs> Okej, dzik padł, ale pies żyje. Strasznie nie lubię tych psów. Się ogólnie kocham psy, ale nie te, zmutowane. Pewno tak jak większość osób. Okej. Mamy postawić tu skaner, tak? Okej. Czyli w sumie zadanie wykonane. Odbierz swoją nagrodę. Dobra. Jest tu coś jeszcze? Jakieś artefakty? Jakieś pierdoły do znalezienia? Nie ma. Okej. Idziemy odebrać swoją nagrodę, bo tutaj już chyba więcej zadań nie ma w pobliżu. Dobra. No to lecimy. Lecimy odebrać nagrodę od naukowców. Naukową nagrodę od naukowców. Mam nadzieję, że Nobla mi nie dadzą, bo mi się nie przyda. W ogóle mam w strasznym stanie, mam strzelbę. A, nie nóż. Nóż jest w dobrym stanie, ale strzelba. Nie wiem, czy przypadkiem po jednym strzale już ona się już nie zatnie i będzie później problem. Mam nadzieję, że nie. Ale korzystając z okazji, naprawdę chciałbym też przeszukać parę schowków, bo schowki to jest jednak... A nie, to jest to na parkingu, to mi się tam nie chce iść. Bo w schowkach są naprawdę fajne giwery, fajne rzeczy. Naprawdę jest fajne. Ale w sumie równie dobrze takie... Oj, ciągle leje. Leje jak z cebra. Pyk, pyk. Nie ten guzik. Chciałem mapę zobaczyć. Strasznie mylą mi się niektóre guziczki. No dobra, zobaczymy, co tu jest w tym schowku. No skoro już jestem, a już naprawdę jestem bardzo blisko, to sobie zobaczę. Pyk, pyk, pyk. Zostaw ten samochód, ja tam widzę, że jest schowek. Bier te ręce z mojej fury. <laughs> Okej, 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 okej. No, tam coś jeszcze jest. Podnieś przedmiot. Nie mogę się dostać. Kurczę, tylko się napromieniowałem. O! Co jeszcze? Jeszcze? Jeszcze coś tu jest? What the fuck? What the fuck? W ogóle, dobra, zostaw mnie pijawko, ja myślałem, że coś mnie obserwuje. <laughs> Pijawka weszła w te <laughs> anomalie. <laughs> Masz za swoje gnido. Pijawka zasrana. Dobra, na przykład tutaj zdobyliśmy fajny pistolecik. Z nabojami.
Także no, słowki są genialne. Lepiej niż genialne, można było powiedzieć. Naprawdę lepiej niż genialne. Muszę ściszyć grę, bo aż mi po uszach wali. Później nie słyszę, co do was mówię. <laughs> Okej, stalkerzy. O, tu też są jakieś stworki? Już, już, już. Zapisałem sobie. Coś do mnie biegnie? Coś mnie widzi? Coś tu jest? Dziwna sprawa. Snorki! Snorlaksy. Okej, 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 okej. Nienawidzę ich chyba bardziej niż psów, ale w sumie nie wiem, bo one się rzadziej pojawiają. Dobra, mniejsza z tym. To nie jest cel mojej misji. Celem mojej misji jest zapłata za wykonaną pracę.
Muszę cię ostrzec, że nie wolno wchodzić do bunkra z bronią.
No nie można wchodzić do bunkra z bronią, tak, ale mieć ją przy sobie wolno, to what the fuck? Jaki jest sens w ogóle? A nie, bo jak oddam Azatowi narzędzia, to może będzie lepiej.
Powodzenia.
W sensie cenowo.
O, cześć.
Umieściłem skaner w anomaliach. O, 5 kafli dostałem. No tutaj się zarabia pieniądze w końcu, normalne. Okej, chciałem pomóc w wykonywaniu pomiarów? Nie. Nie, nie, nie. No tutaj chcesz nam pomóc pełnego zewnętrznego skanowania? Tak, mogę, powiedz mi, co mam zrobić. O, widziałem, że ktoś się... A, no. To jest takie fajniejsze zadanie z tego, co pamiętam. Jakie wyniki przyniosło skanowanie? Dziwną anomalię na północ stąd. Dobra. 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 Jakieś informacje? Nie ma śladu artefaktu, nie ma śladu artefaktu, nie ma śladu artefaktu. Czyli fajnie, przyjdę do nich i oni powiedzą, czy jest tam artefakt. Super. Nie chce mi się później z tymi skanerami robić. Chociaż w sumie w zadanie mogę wziąć, nie? No. No. W sumie zadanie mogę wziąć, no rozmieszczę jeszcze kilka tych skanerów. Znowu 3 różne anomalie mam tam powkładać pierdoły jakieś. No ale to może przy okazji. O, dobra. A teraz taki główny wątek z tymi pomiarami, no to zrobimy sobie już
Stalkerze?
stalkerami.
Schowaj broń.
Przy wejściu do
Mam kilka pytań do wykonania pomiarów anomalii.
Siema.
Okej. Idźmy na Mokrady. Czyli są trzy miejsca, w które musimy iść. Zrobić pomiary. Dobra.
Im prędzej skończymy, tym większe będziemy mieli szanse na przeżycie.
Tylko przykra sprawa, że jest tak trochę już półmrok. Będzie za niedługo, bo już jest 20:16. Okej. Czyli co mam zrobić? O, a tu i tak muszę postawić ten skaner. No widzicie?
Robię pomiary.
Pyk. Idealnie. Może jakieś coś znajdę. No, jakiś artefakt. Zapiszemy sobie i sobie wejdziemy. Szukajcie. Okej. Znalazłem. I drugi. Okej.
Odczyty promieniowania alfa, beta i gamma sporządzone.
Co się stało? Ło, stworki tu przyszły. Anomalia zrobiła takie coś, że co, stworki przychodzą? Oni podczas badania? Co, jakie oni badania robią? To jest pytanie. Ja tu muszę ich osłaniać. Faktycznie będę musiał ich osłaniać. Myślę, że to jest tak na żarty.
Skan pola elektromagnetycznego trwa.
Okej. Skan pola, ale co to za artefakty zdobyłem? Jeden to jest meduza. O, promieniowanie minus... What the? Ja se czytam.
Ej, osłaniasz nas czy co?
No osłaniam, osłaniam. Wstawaj. No nie wiedziałem, że jest was tylu.
Atakują, stalkerzy. Co jest?
Nie wiedziałem, że aż tak będą atakować, no ludzie. Jezus Maria, i jeszcze zginęli, ja nie wiedziałem, że oni zginą. To jeszcze tak szybko.
Skan pola elektromagnetycznego zakończony.
No sorry, ziomkowie, no nie wiedziałem. Jejciu, to faktycznie trzeba was chronić, bo to nic z tego. No dobrze, już teraz tylko patrzę tam, no. Czekajcie, jeszcze tylko założę. O. Fajnie. Artefakt, który zmniejsza mi promieniowanie. Od tego właśnie zawsze szukałem. No widzicie, teraz was osłaniam. Jak na ochraniacza przystało. W końcu.
Na razie zebrałem dane akustyczne w dwóch zakresach. Tutaj są, pomóż nam.
Znaczy, podszedłeś mi pod lufę. Czopie.
Никому не расходиться!
Можно передохнуть маленько.
No.
Не, мы еще посидим, погодим.
Coś tam, coś tam gadacie, dobra.
Вот и все.
Skanujcie te tereny, bo już nie wytrzymam tu długo.
Jesus.
Dane akustyczne pobrane dla wszystkich pasm.
Акустические данные по всем диапазонам получены.
Super. Super, że dane akustyczne zostały pobrane, ale ja naprawdę chciałbym się stąd zbierać. Przyjdą kolejne potwory, to co? Znowu będziecie mieć pretensje, że zginęliście. O, a propos. A propos kolejnych potworów. Jesus. One są wszędzie. O, już mam uszkodzoną broń, będzie się zacinać.
Co ty do diabła wyczyniasz?
No co wyczyniam? No przecież ochraniam was. Hello?
Чуваки, спокойно. Ждем врага.
Jesus.
Jeszcze trochę. Skan pola torsyjnego prawie zakończony.
Super. Super. Naprawdę super. Mam troszeczkę uszkodzoną broń i pasuje mi ją naprawić, ale jest super. Dobra. Kończcie to skanowanie, bo zaraz tu przyjdzie większa fala i co wtedy? Nie wiedziałem, że to jest aż tak niebezpieczne.
Не, не нравится мне тут.
Skan pola torsyjnego zakończony.
Co jest?
Так, с работой здесь все. Пора выбираться.
Zrobiliśmy swoje.
Хоть к чертовой бабушке, но выбираться.
Zabierajmy się stąd.
Jezus, nie wiem, no strzeliłem raz w niego i co, od razu? Od razu źli?
Prędzej skończymy, tym większe będziemy mieli szanse na przeżycie.
O, jeszcze tu muszę ustawić sobie pewno ten skaner. O, fajnie. Nawet artefakt tu gdzieś. O. No, artefakt się przemieszcza, nie mogę go
Robię pomiary.
Trudno. Dobra, ja muszę was osłaniać tylko przed kim. Co? No przecież tu nic się nie dzieje. Chwila, moment. Zombie do nas idą? Jezus, ta broń. Okej. Kurczę, zombie nas atakują.
Odczyty promieniowania alfa, beta i gamma sporządzone.
Tylko ich nie widzę. No i się robi ciemno i nic nie będę już widział. O, są.
Atakują, stalkerzy. Co jest?
Zastrane zombie. Atakują, no przecież się staram, tak? No hello.
Jejciu. A jeszcze stamtąd idą? Kurczę. Jest lekko tylko przyćmiona broń.
Skan pola elektromagnetycznego trwa.
A, ciężko trafić jednak. Będę musiał lepsze ulepszenie zastosować. O wiele lepsze ulepszenie. Ja ledwo ich widzę w ogóle. Kurczę, znowu się zacięła. To nie jest miłe. Znowu się zacięła, no. Ta broń sama z siebie aż tak se psuje? Obsługa jest to totalnie beznadziejna. No!
Skan pola elektromagnetycznego zakończony.
No co jest? No tak jak to ma działać w ten sposób?
Ej, osłaniasz nas czy co?
Tak, osłaniam was. Gdzie ty strzelasz?
С дороги! Бей, ублюдка!
Jeszcze do was nie doszli nawet i wy już kozaczycie.
Кладем их всех!
Nie biegnijcie tam!
Держи от меня!
Pobiegli. Karabin jest spoko, tylko naprawdę się zacina i nie wiem, czemu to się dzieje aż tak często. Paszli!
Мать вашу!
Dobra, zajmijcie się swoją robotą, ok?
На, хватай! Поехали!
Dobra, idźcie się zająć swoją robotą, dobra? Bo mnie to już zaczyna denerwować, <laughs> naprawdę. Muszę jeszcze sobie broń ulepszyć. No. Ja się tu nimi zajmę, spokojnie. O Jezu. Dobra, pójdę nawet na wzgórze, żeby nie było. Ochraniam was z dystansu przecież. Mam nadzieję, że mi nic nie wyleci. Czy słabo widzę. Cicho. O tam zbugowały się zombie. Może to i lepiej. Jeśli póki mi się na radarze nie wyświetli więcej niż dwóch stalkerów, no to jest dobrze.
Na razie zebrałem dane akustyczne w dwóch zakresach.
W ogóle tylko dwóch zostało, było czterech. Zwykłe zwierzaczki ich zabiły. Gdzieś są te zombie, czy ich nie ma? O! O! Pojawiły się. Pojawiły się zombie, trzeba zapisać. Nie wiem, z której strony. O! Tu się pojawiły. Okej, okej, okej. Dobra, już się pozbyłem kilku.
Kurczę, no myślałem, że jest celniejsza ta broń.
Dane akustyczne pobrane ze wszystkich pasm.
Chyba że ona traci celność bardziej z tym. Jak się to nazywa? Z użyciem? Jakoś tak? Chyba tak. Im bardziej się broń zużywa, tym traci bardziej na celności. To jest niemożliwe, żeby była aż tak niecelna. No nie? Że ona była super celna. Główki to siadały strasznie szybciutko. Trzeba ją ulepszyć, zdecydowanie. Teraz będę miał troszeczkę hajsu. Kurde. A wy już zrobiliście? Zrobiliście z tym? Nie, jeszcze nie zrobiliście.
Jeszcze trochę. Skan pola torsyjnego prawie zakończony.
Super. Dobrze, tylko że ta broń już mi odmawia posłuszeństwa. Ach, już coraz bardziej. A z pistoletu dużo wam nie pomogę. No nie no. Chciałem to zrobić w ciszy spokoju. Widocznie się nie da. Jeszcze jest ciemno. Kurczę, skończcie żeż to już. Ileż można? Bawić się w naukowców, co? No, broń jest na wyczerpaniu, to jest koniec. Jasny gwint. To coraz częściej będzie mi się teraz zacinać.
Skan pola torsyjnego zakończony.
Jest. Dobra, spadajmy stąd.
Так, с работой здесь все.
Zrobiliśmy swoje.
Хоть к чертовой бабушке, но
Jest, jest, jest,
Zabierajmy się stąd.
выбираться.
jest, jest. Uff, całe szczęście. Szkoda, że was tak mało zostało, ale... No cóż, zdarza się. <laughs> Nie wyszła mi ta ochrona, zdecydowanie. <laughs> Nie, zdecydowanie mi nie wyszło.
Hej. Pa, słucham.
Ale no mimo wszystko się udało. Dobra, mamy zakończone badania.
Zdobyłeś moją uwagę.
Jest. Oczywiście otrzymamy pełne wyniki. Szczerze mówiąc, danych jest tak wiele, że potrzebujemy będziemy tygodniami. O, no takie coś to ja rozumiem. Dobra, jest coś jeszcze? Okej.
Okej, okej, jest dobrze. Dobra, no to skoro tak, to trzeba będzie ten... Trzeba będzie się jeszcze raz wybrać do tej fabryki, bo nie ma innej rady. No to trudno, dobra, dobra, to trzeba będzie lecieć. Kurczę, ale brakuje mi jeszcze w sumie jednego detektora? Nie. To jest który? To jest jaki? To jest Wallace. To jest też Wallace detektor. A gdzie jest ten prototyp? Co? Przecież dostałem prototypowy detektor. Zbadaj anomalię prototypowym detektorem Wallace. Przecież. Tak miało być. Tak? Taki jest quest? Zbadaj teren używając ulepszonego. Skaner naukowcy ulepszonego detektora. No a nie ma tego ulepszonego detektora.
Здравствуй.
Nie mam go. O, jeszcze on ma jakieś teorie. No, jeszcze od niego dostałem info. Dobra, fajnie. Ale on mi nie dał tego detektora. I co teraz? Jest teraz problem. No cóż, dobra. Tym się trzeba będzie zająć później. Dobra. Oh, nic nie zrobimy bez broni. Nic, nic, kompletnie nic. Trzeba zapisać i odnieść narzędzia i zrobić broń. O, coś tu się... O, oko niby psa. Trzeba będzie szybko tam iść. Ale to bardzo. O, już jest 25, to nie, to nie. To chyba tylko ulepszymy. Ja się ulepszymy, nawet nie wiem, czy się da coś tu ulepszyć. Z podstawowymi narzędziami trzeba będzie do kalibracji jeszcze znaleźć, ale coś tam się dałoby chyba ulepszyć. Tylko trzeba mu je dać najpierw. Gdzie on jest?
Znam sporo historii. Siema.
Okej. <laughs> Zmęczył się.
No więc jednego dnia wpadłem do ich bunkra.
Dobra. Jest. Przesuń się narzędzia, te podstawowe. Fajnie. To trzeba naprawić. Albo nie. To jest ważniejsze.
Kogoś takiego
7000. To tyle mnie będzie kosztować nowa broń przecież.
chcieli ustawić swoje urządzenia w anomaliach.
Także no.
Jajogłowym oczywiście ani się śniło budować sobie ręce, więc obiecali mi kasę i inne atrakcje.
Dobra, trzeba będzie to naprawić. ZW?
Nie ma sprawy, ale lepiej, żeby te atrakcje były warte świeczki. Musiałem się nachodzić za anomaliami.
Nie wiem czemu.
Ale to nic w porównaniu z tym,
No, już jestem, musiałem coś zrobić.
żeby ich zmusić do zapłaty.
Aha. Nie można co zrobić? Nie no, coś tam... Bo trzeba będzie go ulepszyć, bo strasznie, strasznie zawodna jest ta broń. Nie wiem, czemu się tak dzieje. Kombinezon. Strzelbę. Nie wiem, czy jest sens naprawiać tą strzelbę, czy nie lepiej wziąć i zamówić strzelbę u tego gościa. No nie, no trzeba naprawić.
Okej. Okej. Już mam. Już jest wszystko zrobione. Załóż celownik. No i chyba tyle zrobimy tylko w tym odcinku.
Do zobaczenia.
Мастер.
Nie da się nic więcej zrobić. Już jest 27. To co się dzieje? Porozmawiaj z Zulusem. Aha, to też jest główne, to jest główne zadanie. No nic, no nic. No w każdym bądź razie mamy tu jeszcze kilka zadań. No to raczej się nimi zajmiemy w następnym odcinku, a później się zrobi tutaj z głównym coś. O, bo będzie wtedy w końcu jakiś krok do przodu, żeby dostać się do Prypeci, krok dalej, żeby dostać się do B28. Dobra. Jeżeli się podobało, to like, share, comment, cokolwiek, sub. Byłby mile widziany. I do następnego, cześć.